Czas na małą czarną. Ach, to uzależnienie. Zdrowie. Ale temat dzisiaj to węgiel drzewny. Węgiel drzewny, który powiedzmy sobie można zastosować na różnoraki sposób. Tutaj odsyłam Was do ciekawej lektury. Książka, która wyjaśnia, opisuje, dużo podpowiada, dużo nowości dla przeciętnego człowieka, do czego można wykorzystać węgiel drzewny. Powiem Wam szczerze mówiąc, dlaczego postanowiłem zrobić sobie właśnie taki węgielek. Szerzej opowiem o tym w kolejnym materiale. Teraz mogę tylko powiedzieć, że jakby to powiedzieć, zostałem podtruty. No nie otruty, bo żyję, ale podtruty. Zrobiłem sobie badania na zawartość herbicydów w organizmie i okazało się, że przekraczam normy. Ale to o tym dowiedziałem się teraz. Natomiast podjęcie działań, żeby zrobić sobie węgielek, to odbyło się na wiosnę, czyli ładnych kilka miesięcy temu. Ale wiedziałem, że prędzej czy później tego typu badania sobie zrobię, tym bardziej, że planuję zrobić również badania na metale ciężkie, ale to jeszcze nie teraz. Tak więc okazuje się, że taki węgielek, który kupimy sobie w aptece, może być pomocny. I jeszcze parę innych rzeczy, ale o tym, tak jak mówiłem, w kolejnym materiale opowiem Wam, jak gdyby, jaki protokół ja stosuję już teraz, żeby oczyścić swój organizm z, no właśnie, herbicydów, które dla człowieka żyjącego w mieście nie powinny mieć miejsca, żeby one były w moim organizmie. Jest tylko jeden sposób na wyjaśnienie tego, poprzez żywność. Tak jest. Oczywiście wszyscy o tym wiemy, ale do momentu, gdy ktoś nam tego nie uświadomi, dobra, o tym później. Robimy węgielek. Żeby zrobić węgielek drzewny, no, potrzebujemy drewna. I tutaj możemy obalić mity, że do zrobienia takiego węgielka potrzebujemy drewna konkretnego gatunku. Niektórzy sugerują, że to ma być na przykład lipa, ale są to wierzenia związane z tym, że dane drzewa okryte są prozdrowotnymi właściwościami. A tak naprawdę każdy zielarz wie, że wszystkie drzewa mają takie właściwości. Tak więc ja użyłem drewna dębowego. Co jest potrzebne? No, potrzebne jest czyste drewno, najlepiej świeże, znaczy ono nie może być mokre, ale to musi być tegoroczne, z tego sezonu drewno. Ewentualnie, jeżeli mamy stare drewno wysuszone, to żeby ono było, no i bo to jest właśnie ważne, Czyste od pleśni, od grzybów. Tak więc ja użyłem tegorocznego drewna dębowego, okorowane, czyli porąbałem tak, żeby były tylko elementy z wnętrza drzewa, czyli zewnętrzna kora jest odrzucana. I dane mi było metodą chałupniczą podjąć kilka prób. Nie osiągnąłem sukcesu w sensie takim, że zużycie tego drewna na pozyskanie węgla było duże, ale zawsze, zawsze to coś. Tak naprawdę wystarczy, że rozpalimy ognisko i to, co nam zostanie po ognisku, wystarczy przyjść i zebrać i zawsze coś tam zbieramy. W tym materiale nie omawiam, jak najlepiej przetworzyć drewno do postaci węgla drzewnego, ponieważ nie jest to łatwe. W takich domowych warunkach nie jest to łatwe. Co możemy wykorzystać? A to, co mamy pod ręką. Więc użyłem kamiennych okręgów, kilka sztuk, okopałem to wszystko ziemią i zrobiłem takie małe palenisko, doprowadzając powietrze grubą rurą. No wiadomo, że żeby pozyskać dobry węgiel, potrzebujemy spalania niemalże bez dostępu powietrza. Tak, żeby nie wypaliło nam się wszystko, a żeby odpowiednia temperatura, odpowiedni żar sprawił, że no drewno wypali się, nie naruszając, nie wypalając się zbyt mocno. No i wtedy mamy, powiedzmy sobie, 100% węgla z drewna. No, a taką domową chałupniczą metodą 20% to i tak będzie nieźle. Tym bardziej biorąc pod uwagę, że zużycie drewna to są groszowe sprawy. Jeżeli kupujemy sobie na przykład na metry, to parę kawałków, klocków porąbanego drewna to jest po prostu parę złotych. A ilość, mimo że będziemy mieli z tego chociażby nawet 10%, to i tak jest to dla nas wartościowy produkt. Jak najbardziej. W zasadzie najprościej to byłoby wykopać dół, nieduży dół, 30-40 cm z pół metra średnicy, nawrzucać tam drewna właśnie takiego porąbanego, najpierw drobnego na rozpałkę, później grubszego, klocki takie mniej więcej 5-7 cm średnicy, później ewentualnie drobniejsze, bez kory, wrzucić, dobrze nagrzać, później przykryć to wszystko, zostawić ewentualnie gdzieś mały wylot, żeby oczywiście nam to wszystko nie zagasło, przyjść za parę godzin, I mamy węgielek gotowy. I oczywiście może tak się zdarzyć, że wypali Wam się wszystko. Mnie się również tak zdarzało przy tych próbach, że no część, czy jedna z prób była taka, że wypaliło mi się wszystko, gdzie sądziłem, byłem pewien, że na pewno mi się uda. Tak więc też ogólnie jest też tak i to nie jest takie złe, że i w większości przypadków, gdzie pozyskałem sobie taki węgiel drzewny, było tak, że część nie dopaliła się, natomiast właśnie 10% mniej więcej zostało zwęglone w taki dobry, czysty sposób. I to wszystko, co jest na dnie, w zasadzie było zwęglone idealnie, górne partie nie do końca. Ale to ten proces można sobie oczywiście powtarzać, dodając jeszcze kolejne elementy drewna i uzyskujemy, oczywiście w zależności od tego, ile chcemy, daną ilość drewna, węgla drzewnego. Ja pozyskałem no, taką pokaźną torbę do filtrowania wody jak najbardziej. Do stosowania zewnętrznego. Tutaj jest ryzyko, ponieważ węgiel bardzo brudzi rany, ale są takie przypadki, gdzie można powiedzieć, jest to w nagłym wypadku niezbędne i lepsze niż nic. I są również inne możliwości zastosowania węgla drzewnego. No ale oczywiście polecam, bo tylko z takich produktów należy korzystać, czyli pójść po prostu do apteki i tam kupić sobie dobrej jakości aktywowany węgiel drzewny. Z innego nie korzystajcie, bo nigdy nie wiadomo. Taki węgielek, jeżeli chcecie sobie zrobić, to do takich celów, wiecie, tak eksperymentalnie, żeby sobie po prostu zrobić. No bo po co inaczej i do czego wam taki węgielek byłby potrzebny. Oczywiście, jeżeli jesteście skautami, to dobrze wiecie, że można go wykorzystywać do filtrowania wody. No ale kto będzie w dzisiejszych czasach pił wodę, którą trzeba filtrować, nie? Więc no ale tak profilaktycznie, tak dla zabawy sobie można taki węgielek spróbować zrobić, zobaczyć. Być może będziecie zaskoczeni, jak łatwo wam się uda go pozyskać, albo trudno go pozyskać. To już zależy od waszych umiejętności, albo po prostu szczęścia. Tak czy inaczej, ja mam duże ilości, gdy będę potrzebował, będę miał ogromne ilości. Jest to bardzo prosty, chociaż czasochłonny proces, bo parę godzin trwa. I takie idealne zrobienie w domowych warunkach. No oczywiście można się postarać zrobić odpowiednie, przygotować odpowiednio jak gdyby teren i wtedy możemy się pobawić.
No to już zależy od nas. Ja na ten moment, gdybym chciał sobie pozyskać węgiel drzewny, zrobiłbym mniej więcej tak, jak zrobiłem to teraz. Ewentualnie, jeżeli nie mam kręgów, to wykopuję dół, robię w dole ognisko, przykładam to później, jak już się dobrze rozpali, kładę czy jakąś blachę żeliwną, czy nawet gruby kawał drewna, który się po prostu nie rozpali. To byłoby takie optymalne. Przyłożyć trawą, czy ziemią, czy samą ziemią. Niech się to fajnie dogasa, jednocześnie wytwarzając węgiel drzewny i mamy gotowy. A później ja sobie akurat taki mielę, przechowuję w słoiku. Wiadomo, może przyjdą czasy, że będzie można korzystać z takiego węgielka, a teraz małą czarną czas dopić. No, taki węgielek kupiony w aptece świetnie pomaga na to, żeby na przykład odtruć się, gdy się zatrujemy troszkę, podtrujemy, no, gdy grzybami się na przykład podtrujemy, to bardzo ważna rzecz, albo jakimiś herbicydami. Wiecie, jak to w życiu bywa. Nigdy nie wiadomo. Dobrze, moi drodzy, dziękuję bardzo za uwagę. Myślę, że zrozumieliście mój przekaz. W kolejnym materiale postaram się pokazać, znaczy powiem Wam mniej więcej protokół, jaki stosuję przy oczyszczaniu organizmu z herbicydów, szczególnie z jednego bardzo popularnego dzisiaj. No, nie jest tragiczny wynik, aczkolwiek przekraczam normę, nie? Ok, więc do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.